Hejka! Ja dzisiaj odpowiem na pięćdziesiąt pytań z serii sto pytań, których nikt nie zadaje. I pytanko pierwsze. Najlepsza rzecz, jaka ci się przytrafiła w życiu? No to poznanie takiego mojego najlepszego przyjaciela. Pytanko drugie. Śpisz przy zamkniętej czy przy otwartej szafie? Ja akurat śpię przy zamkniętej szafie. Pytanko trzecie. Czy zabierasz szampony i odżywki ym, z hotelu? Powinno być, a nie do hotelu. Ym, nie zabieram nic takiego z hotelu. Po prostu ja nie kradnę żadnych rzeczy z hotelu. Nawet jak mi się spodobają. Dobra, pytanko czwarte. Um, czy musisz być cała przykryta kołdrą? Um, jakoś wam powiem, że, um, że nie. Jakoś mam kołdrę, um, dotąd jestem tylko przykryta. Tylko dotąd się e, właśnie przykrywam tą kołdrą, jak wam pokazałam. Pytanko piąte. Czy kiedykolwiek ukradłaś znak drogowy? E, nie. Pytanko szóste. Czy wycinasz kupony, ale później z nich nie korzystasz? E, akurat nie wycinam kuponów. No jakoś nie. Pytanko siódme. Um, czy wolałabyś zostać zaatakowana przez niedźwiedzia czy przez rój pszczół? Um, myślę, że przez rój tych pszczół. Dobra, pytanko ósme. Czy lubisz używać karteczek naklejanych? Um, powiem wam, że tak. I dużo razy z nich um, korzystam. Pytanko dziewiąte. Czy masz piegi? Nie, nie mam piegów. Pytanko dziesiąte. Czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć? Nie.
Ym, dobra, pytanko jedenaste. Czy wkurza cię, co niekoniecznie wkurza innych? Mm, nie wiem. <laughs> Chyba nie. Dobra, pytanko dwunaste. Czy kiedykolwiek liczyłaś swoje kroki podczas spaceru? Mm, nie. Dobra, pytanko trzynaste. Czy kiedykolwiek zauwa-, czy kiedykolwiek załatwiłaś się w krzakach? Nie. Dobra, pytanko czternaste. Czy kiedykolwiek robiłaś grubszą sprawę w krzakach? Nie. Pytanko piętnaste. Czy kiedykolwiek tańczyłaś bez muzyki? Tak, kiedyś się zdarzało mi e, tańczyć bez e, muzyki, <laughs> jakoś tak. Pytanko szesnaste. Czy, czy gryzłaś swoje długopisy, ołówki? Nie. Ja akurat e, nie gryzę takich rzeczy. Siedemnaste pytanie. E, z iloma osobami spałaś w tym tygodniu? Z nikim? Ja śpię sama. Pytanko osiemnaste. Jaki jest rozmiar twojego łóżka? Nie wiem. Powiem wam, że to moje łóżko jest duże i na nim się zmieszczą dwie osoby, więc no. Dobra, pytanko dziewiętnaste. Piosenka tygodnia. Nie mam. Pytanko dwudzieste. Czy podobają ci się faceci ub- ubierający się na różowo? Nie. Bleh. Pytanko dwudzieste pierwsze. Czy nadal oglądasz bajki? Mm, mm, mm. Ja mam już prawie dziewiętnaście lat, to jestem za stara na oglądanie bajek. Dobra. Ym. Pytanko dwudzieste drugie. Jaki jest twój, twój najmniej ulubiony film? Ym, List do... List do M? Coś takiego. E, dobra. Pytanko dwudzieste trzecie. Gdzie zakopałbyś znaleziony skarb? Em, u mnie w ogródku? No nie wiem. Em, dwudzieste czwarte. Co pijesz na, najczęściej do obiadu? Herbatę. Dobra, pytanko e, dwudzieste piąte. Ulubiony sos do nuggetsów. Em, ja akurat nuggetsy jem z ketchupem. Pytanko dwudzieste szóste. Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Spaghetti. Pytanko dwudzieste siódme. Jak, jakie filmy możesz oglądać w kółko i nadal kochasz? I ja jakie nie mam. Nie mam po prostu żadnych takich filmów. Dobra, pytanko dwudzieste ósme. Ostatnia osoba, y, którą pocałowałaś lub która ciebie pocałowała? Mm. Żadna. Pytanko dwudzieste dziewiąte. Czy byłaś, czy byłaś kiedyś w harcerstwie? Nie. Pytanko trzydzieste. Czy kiedykolwiek um, pozowałeś na, pozowałaś, przepraszam, pozowałaś nago w magazynie? Nie. Pytanko trzydzieste pierwsze. Czy potrafisz wy, wy, wymienić olej w samochodzie? Mm, mm, mm. A nie, nie, nie. Pytanko trzydzieste trzecie. Czy kiedykolwiek dostałaś mandat za, prze-, za przekroczenie prędkości? Nie, bo ja nie mam auta. Pytanko trzydzieste czwarte. Czy kiedykolwiek um, zabrakło ci benzyny? No nie, bo ja nie mam auta, no to jak? Um, pytanko trzydzieste piąte. Ulubiony rodzaj kanapki. No to... No to... Tak. Um, Jakby to wam powiedzieć. No masło i ketchup i wystarczy, no. E, dobra, pytanko trzydzieste szóste. Co najbardziej e, lubisz jeść na śniadanie? Mm, płatki z mlekiem. Dobra, pytanko trzydzieste siódme. Kiedy chodzisz spać? Oj, różnie. To zależy od dnia tygodnia. Dobra, pytanko trzydzieste ósme. Czy jesteś leniwa? Tak. Pytanko trzydzieste dziewiąte. Za co um, przebierałaś się na bal w przedszkolu? Nie wiem. Bo u mnie w przedszkolu nie było takiego um, jakiegoś balu. Dobra. Um, pytanie czterdzieste. Jaki jest twój chiński znak zodiaku? Mm, nie wiem, ale wiem, że ja jestem skorpionem. Ale nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć. Dobra. Mm. Pytanko czterdzieste pierwsze. W ilu językach mówisz? Um, no, w angielskim, w polskim i tyle. Pytanko czterdzieste drugie. Czy, yy, czy promujesz jakiś magazyn? Nie. Yy, pytanko czterdzieste trzecie. Lego czy Lego Ninjago? Ym, wezmę te zwykłe Lego. Ym, dobra. Ym, czterdzieste czwarte. Czy jesteś uparta? Tak, ja jestem bardzo uparta. czterdzieste piąte. Leno czy czy, let, czy Letmaran? Nie znam ich. Jak przeczytałam źle tego y, drugiego gościa, czy tam gościówy, y, źle y, jego tą y, nazwę takiego, no tą nazwę, co nie, jakby to wam powiedzieć, muzyczną, no to sorry.
Ym, pytanko czterdzieste szóste. Czy oglądałaś kiedyś seriale? Tak. I pytanko czterdzieste ósme. Czy śpiewasz w samochodzie? Nie, bo ja nie umiem śpiewać. Pytanko czterdzieste dziewiąte. Czy, czy lubisz śpiewać pod prysznicem? Ja akurat prysznica nie mam, ale mam wannę. I mogę wam powiedzieć, że ja nie umiem śpiewać, ale ja coś tam próbuję <laughs> śpiewać. Pytanko pięćdziesiąte i ostatnie. Czy lubisz tańczyć w aucie? Mm, ja nigdy w aucie nie tańczyłam, więc nie wiem. Obstawiam, że nie. No i dobra, to było na tyle, więc pa!